Cześć siemanko, ja jestem Bombastic, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj robimy Alex Troll na Bedwars 4x4, czy tam trójkach. No i na tym Alex Trollu będziemy ogólnie udawać, że jesteśmy super słabi, a potem jak będzie jakaś kluczowa akcja, to wtedy rozwalimy system gry. Okej, więc ja poszukam jakiejś gry, gdzie będą dosyć słabi gracze i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej, to są w miarę słabi gracze, bo <laughs> no, słaby mają level. Hey, give me... Daj. No. Ja jestem bardzo dobry i no i patrzcie, MVP Plus, nie jakiś... Why? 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 Because no. Because no. But nawet nie miałam diamentów, więc siara z tego typa, administracja mnie sprawdza, bo ktoś mnie zreportował, bo coś mi się słabo nagrało ten mikrofon i muszę jeszcze raz nagrać. Ale tam w tamtej grze to było chyba na jedynkach grałem i też na skinie. Wow, masz nożyce, czegoś bym się nie spodziewał po tobie. Nie. A kurde, ja miałam udawać słabego, przepraszam, no nie! Mam udawać słabego i... No dobra. Spi? Ja nie mogę.
I to się nazywa <laughs> robienie trolla. Ja cię. Jakąś podłożę wam tu jakąś fajną, śmieszną muzykę. Nie, dobra, niech będzie chillowa jakaś, bo przy chillowych jest najfajniej. A no to do blue. Nie wiem, oni się dość wysoko zbili. A. O nie. <laughs> Ej, zrzucili go? XD. Znaczy nie wiem, mógłbym to lepiej rozegrać, ale no niestety musiałam wolno się bridge'ować, więc wiecie, no tak to jest, tak to jest. Bicie noobem jest niekomfortowe. Mam 30 golda. Spok. Ale wiecie, nuby tak chyba nie stawiałem tak szybko i bloków. Szybko. Kto by o tym pomyślał? No nie. A po co tobie TNT jest? Uhuja! Dobra. No nie! 3 na 1 i ja jeszcze nie mam wyra. No dobra, widzę tu jakichś dobrych graczy, ale... Nie widzę tu... No dobra, 109 level. A, przełączmy się do innej, bo tu mają być słabi gracze. Tutaj mają być super słabi gracze w tej grze. Nie to, żeby łatwo wygrać z nick w ogóle. Ja nie chcę grać z nick.
Musi być dosłownie słabo. Muszą być słabi ludzie. A wiecie, jak ktoś ma setny level, to chyba nie jest taki słaby. Dobra, ja nagram. What? Co to jest? Co to jest? Dobra, okej, no dobra, i spróbujemy grać. Tutaj, na tym, obie. A no, nawet dobry jesteś. Oj, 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 OBS-ik mi się odpalił. Co dopiero 6 minut ma? Dobra, napiszę shout. I so bad. My level in Bed Wars it's na przykład, nie wiem, 20, nie, 20 to jest złe, 11, o, 11. I teraz pięknie, a kurde, jakie ja mam lagi, ja pitole. Co to kurde jest? On ma tu twarz, a tu. Okej, dobra, wyjdę i wejdę na serwer. Aha, dobra, okej. Coś jest nie tak z moim netem. Kurde. Jeszcze działał. I to bardzo dobrze. Please, connect, login in. Jest, jesteśmy już. Panie. Masz tyle rzeczy, bardzo dobre. No to napiszmy. Dobra, uśmiechnięta buźka. I so bad. My level in Hypixel in Bedwars X11. Okej. Nawet beda nie umiem przypilnować. Aha, nie, bo ja jestem koksami totalnymi właśnie. Nie no, no to. Ale to moje. A, dobra, trafiłem na dobrych graczy. Ja teraz tylko sobie myślę, jakby to zmontować, panie. O.
Wow, jakie lagi. O! A więc widzieliście, jak net mi skraszował, więc pog. No i to będzie chyba koniec, bo zostało ile się nagrywa? Tak dokładnie, no. Oj, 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 Blender mi się odpalił, co jest grane. O kurde. W ogóle ja to nagrywam sceną pierwszą. Okej. To teraz się przełożę na to. O! I teraz lepiej. O wiele lepiej. No i dobra. Nie, coś było nie tak. O, no, bo o, w ogóle popatrzcie, mogę sobie na Hypixelów się z wami pożegnam. Na Hypixel Bedwars. Hi. O, wezmę, wejdę do tego P. Okej. Okay. Jeśli się da. O, jeśli się właśnie wykalkuluje, to tak. Ach, ile się to nagrywa? No a więc widzowie, będę musiał już kończyć ten odcinek. Ja was żegnam. To było na tyle. Pa!